Siemano z widzos, witam, witam. Jak coś dogrywam, to tak na szybko, bo za chwilę będę musiał coś zrobić, to ty się kończy za godzinę i chciałem policytować karty. Licytowałem sobie karty w międzyczasie montowania i no dostałem softbana. Jak coś softban, to jest coś takiego, że jak podbijesz za dużo kart, no to czasem ci blokują dostęp do max, do, do max dwudziestu czterech godzin. Coś tam zdążyłem wygrać, coś tam z paczek, na przykład cross, to usuwam i no ogólnie to jest cały skład ikon, nie wiadomka, ale no kurde, jak jest jeszcze szansa dostać toty, no i foder na ikonę, to, to spróbujmy. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, P S C oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Trochę pików na sam start zrobię dzisiejszego openingasa, osiemdziesiąt plus piki, wymagania no śmieszne i zawsze jest szansa jeszcze na ikonę toty z tych pików, więc wiecie jak jest, no ikonę toty jakąś Nazario za piętnaście milionów i skład ikonów dwa dni gotowy, nic nie trzeba kupować, no skład to skład, no trzeba było najtańsze ikony chociaż dokupić, ale nawet jeżeli by wypadł Nazario dzisiaj, co jest niemożliwe, ale tak dla waszej wiedzy, nawet jak wypadnie, no to będziemy robić ten Nazario plus kolejny skład za dziesięć milionów, bo byłoby za łatwo, nie? Za łatwo. Jak wspomniałem, przez jakiś czas nie mogę kupować kart z rynku, więc zaoszczędzimy trochę tych non-rarów, bo może się przydadzą jeszcze na coś innego i tych player picków, słuchajcie, zrobiłem sześć. Mam nadzieję, że chociaż jedna karta osiem sześć, może osiem pięć by poleciała z tego, byłbym naprawdę zadowolony. Pierwsza osiem jeden, no albo ikona Toty, nie? To, to wiadomo, jest osiem piątka, także spoko, coraz bliżej ikony można by było rzec, ale chyba jednak zdecyduję się na tą rozbudowę dwadzieścia razy osiem dwa plus, no bo jeszcze kolejna osiem piątka, no bo kurde, szkoda nie spróbować jeszcze. A w ostatnim Hojbjerg osiem cztery i jako że jest to duplikat, to i tak sobie go weźmiemy, bo oddamy go teraz. Nie może najpierw podwójne ulepszenie osiem pięć plus, bo tutaj tych kart potrzeba jakby mniej wyżej ocenionych, nie? Bo to jest osiem trzy i osiem pięć składzik, a w podwójnym ulepszeniu osiem pięć, no osiem dwa i osiem cztery skład to na luzie. Kurde, patrzcie to, ja teraz <laughs> dopiero zauważyłem, no nie mamy wysoko ocenionego foderu za dużo, ale osiem czwórek i osiem trójek, no jak na sam start tego konta, to jest naprawdę dużo. Też muszę patrzeć, co przepalam, nie? Bo <laughs> do startowego składu, no taki Porro albo nawet Ake mogliby się przydać, a oddać w tej rozbudowie to by było głupio. Mamy pakę, ale jeszcze dwie gratisowe, tylko najpierw odbierzmy tego Hojbjerga. Za piąteczkę, to ty w pasze za pięć ka, nie tym razem. Ale jako że paki wymienne, no to co, no nie skorzystamy wystawiając karty, no skorzystamy. W ogóle jeżeli ktoś nie wiedział, ja na przykład nie wiedziałem o tym, Carlos Tevez jest menadżerem. dwa razy osiem pięć plus. Ikona toty, toty, przynajmniej foder, ale wysoko oceniony jest Luka Modric. Niech to będzie podwójny walkout i będę zadowolony, bo przynajmniej dwie osiem siedem. Ale dobra, poleciał Modric, możemy oddać, Odegaarda możemy oddać i powinno być na tą rozbudowę dwadzieścia razy osiem pięć.
W sensie dwadzieścia razy osiem dwa, jakie osiem pięć, co ja mówię. Krzysia Pio Pio w sumie może sobie zostawimy na razie, bo możemy dać tego. No to co, lecim, lecim na Szczecin. osiemdziesiąt dwa plus razy dwadzieścia, jest inform, nie ma żadnej ikony Toty ani Toty, jak na razie. Bukayo Saka jako walkout, ale podwójny z informem, no trochę, no fajny overall, ale trochę mnie to... Mm, o, dwa informy nawet. <laughs> Ale wracając, chciałem dokończyć, że trochę mnie to boli, że tak mało tych kart wysoko ocenionych dało. Borja Iglesiasa i Kovacicia będziemy mogli sobie oddać z powrotem, ale pytanie o co? Podwójne osiem pięć. Możemy to zrobić jeszcze raz? No to dawaj, dwóch razy osiem pięć plus. Źle to powiedziałem, jakoś dziwnie, ale jest znowu inform S O osiemdziesiąt, nie wiem ile, ale pytanie, czy jest to podwójny walkout. Podwójny walkout to nie jest, więc no jest to delikatnie lipna paczka. Aha. <laughs> Pio, pio. Ostatnia paczka, jaką mogę zrobić praktycznie. Trzech kart linii pomocy osiem pięć plus, bo no już więcej foderu nie ma. Kompletnie nie ma foderu. Przepaliłem praktycznie wszystko, żeby no po pierwsze było na kontencik, to wiadomka, ale po drugie, żeby no jeszcze spróbować trafić tą kartę Toty, bo no mimo, że to jest, wiecie, skład ikon od zera, to jednak, no, no jednak trzeba spróbować, tak? Nawet ikonę Toty można by było trafić, ale próby niestety chyba spełzły na niczym. Toni Kroos osiem sześć, mam nadzieję, że chociaż podwójny walkout, ale jest podwójny z Bruno Fernandeszem, także nie ma naprawdę źle. No i co, ja was żegnam, wrócę do was, jak będę z powrotem przy kompie. Coś zarobię, może coś foderu się nazbiera, także zobaczymy. No witam ponownie, niestety <laughs> Toty nie udało się trafić, ikony Toty też się niestety trafić nie udało, ale zrobiłem trochę ruchów na rynku i, i chciałem wam to pokazać. A raczej już to zrobiłem, tylko, no, tylko drugi dzień już mały fail nastąpił i to w sumie nie mały, tylko duży, bo ja już wszystko nagrałem, ja wam wszystko pokażę, tylko po pierwsze to nie nagrał się mikrofon w ogóle, nie wiem dlaczego i, i no miałem, myślałem, że będzie dźwięk z kamerki, nie? Który no nie jest najlepszy dźwięk z kamerki, ale no dałby radę, da, dałoby radę jakoś to poprawić w montażu, z tym, że dźwięk na kamerce też się nie nagrał, więc musimy zrobić taką małą retrospekcję. Na sam start ruchy handlowe i robiłem po prostu tak, że dalej licytowałem sobie te non-rery, usunąłem całą listę i dodawałem nowe karty po prostu, bo prawie cała lista mi się wcześniej zapełniła, trochę sobie na tym zarobiłem coinsów i też informy. Też informy licytowałem i trochę sprzedałem i trochę zostawiłem. Czekam też z tymi informami na dzisiaj, bo dzisiaj odświeża się ikona, znaczy kończy się po prostu dzisiaj S B C o ikonę i o Herosa i spodziewam się, że coś nowego wjedzie, więc parę informów sobie zostawiłem z tego powodu, żeby no trochę podrożały, nie? Bo kupiłem tam za niecałe osiemnaście tysięcy, jakby były po dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, to naprawdę nie najgorszy interes by był. Myślałem też nad kolejnym interesem, ale o tym za chwilę, bo zmontowałem sobie pierwszy skład, którym no będziemy grać jak na razie, bo nie mamy nic więcej, wszystko niewymienne i tylko ten Kluivert jako gwiazda zespołu. Nie gra się tym tragicznie, Ale ten skład za dobry nie jest. Trochę w skład Battlesach tym pograłem i pograłem też Rivalsy. No wszystko wygrałem w Rivalsach, ale to jest dziesiąta liga, więc nie ma co, nie ma co z tym dyskutować. No łatwo po prostu w dziesiątej lidze powinno być, jak ja tyle gram w tą grę. No i co, odebrałem nagrody za skład Battlesy, odebrałem jakieś paczki za zadania i stwierdziłem, że no skoro już się odebrało, to trzeba otworzyć, z tym, że trafy nie były zadowalające. Chyba nawet żadnego walkoutu nie udało się trafić. Jakiś Tchouaméni chyba wypadł, jakieś osiem czwórki inne. Wymiennych paczek, z tych wymiennych ze skład Battlesy też nic nie poleciało niestety, ale poleciały non-rery i te non-rery właśnie to był mój sposób na biznes. Jak dobrze widzicie, mam te non-rery już wystawione po pięćset coinsów. Widzicie? Widzicie. Teraz jest, teraz się wszystko nagrywa, jest dźwięk na pewno. Sprawdziłem trzy razy. I teraz tak, wchodzę sobie na rynek i zaznaczam do trzystu coinsów i będę sobie je podbijać. Popodbijam sobie ich trochę, żebyście mogli zobaczyć, że no nie jest ciężko je w tym momencie wygrać. Po trzysta już ktoś podbija, trzeba po prostu przejść sobie na dalszą stronę i no i mielimy sobie dalej, podbijamy. Można też robić taki patent, że tu sobie zmieniasz, dajesz minimum na sto pięćdziesiąt i, i wyskakują ci już takie jeszcze nie podbite. Jak wam co chwilę wyskakują takie podbite za trzysta, to też można zrobić taki patent, coś, coś takiego na przykład sobie zaznaczyć i pokażą wam się karty już na przykład na minucie, których jeszcze nikt nie podbił i można swobodnie klikać po trzysta coinsów i nie wyskoczy wam, że już jest podbita, a niby nie była. To ogólnie sposób na takie małe budżety, jak na przykład nasz w tej serii i no wypadałoby to jakoś pomnożyć, a że mi się nie chce siedzieć po osiem godzin i tego pomnażać i wam zapewne też się nie chce tyle czasu siedzieć i pomnażać, to stwierdziłem, że te non-rery będą dobrą opcją. Już, już przestaję to, tego nie chcę, już przestaję podbijać, zaraz sprawdzimy, ile wygrałem, ale dlaczego to jest dobra opcja? Bo jak sobie wejdziemy w S B C, no to jak dobrze wiecie, ale jeszcze pokażę, żeby nie było, nie ma żadnych tutaj ciekawych pików ani rozbudów, bo niby są architekty drużyny roku, ale praktycznie już to każdy zrobił podczas toty. Jak przejedziemy sobie dalej, to nic nie ma, codzienne złote ulepszenie to... Ale nic tu nie ma, żadnych jakichś rozbudów siedemdziesiąt osiem plus, osiemdziesiąt plus, czy żadnych player picków, a teraz jest R T T F, a w poniedziałki lubią sobie dodać te player pickensy albo jakieś rozbudowy, więc z tego powodu ja myślałem o tym, żeby nawalić tych nonrerów ile się da, podbić ile się da po trzysta i albo wystawiać teraz sobie po pięćset, jak już to zrobiłem z tymi nonrerami z paczek, które w tym momencie widzicie. O, proszę bardzo, po pięćset są wystawione. Albo powrzucać do klubu, jak mi miejsca na liście nie wystarczy, żeby po prostu sobie te nonrery czekały. Jeżeli te player picki wyjdą, albo rozbudowy, no to myślę, że po czterysta pięćdziesiąt na luzie będziemy w stanie je sprzedać, tak jak sprzedawaliśmy na toty nawet po pięćset, ale jeżeli nie wyjdą, no to ryzyko jest zerowe, bo za trzysta pięćdziesiąt te karty w czterdzieści minut się sprzedają na luzie i, i tak zarobimy i tak. Co prawda dosyć mało, jeżeli te pikensy nie wyjdą, bo czterdzieści coinsów na karcie, jeżeli byśmy kupili na przykład z czterysta, czterdzieści coinsów, nawet mniej trochę niż czterdzieści coinsów, trzydzieści parę bym powiedział. No bo podatek jej pięć procent, ale nawet jakbyśmy kupili czterysta kart, na każdej zarobili nawet te trzydzieści coinsów, to no to dwanaście tysięcy będzie zarobione. Mało, ale bez ryzyka. Nie mamy dużego budżetu, więc musimy coś wymyśleć. A jak te rozbudowy wyjdą, no to za każde zainwestowane sto tysięcy sprzedamy je po czterysta pięćdziesiąt, będziemy mieli, będziemy mieli pięćdziesiąt tysięcy zarobku minus podatek, no to tam powiedzmy sto pięćdziesiąt tysięcy ze stu się zrobi, sto pięćdziesiąt tysięcy minus pięć procent, no to sto czterdzieści chyba trzy tysiące, coś koło tego będzie na czysto. Po całej takiej operacji, więc myślę, że no jak na nasz budżet zrobienie ze stu tysięcy sto pięćdziesiąt byłoby dosyć dobrą opcją i I chyba to będę robił, chyba to będę robił, policytuję sobie to, jak widzicie, po trzysta końców te licytacje prawie wszystkie mi weszły, więc no, no chyba to porobię sobie po prostu, wydam na to całą kasę, jak informy sprzedam dzisiaj, to, to dołożę tą kasę z tego <laughs> do tego interesu, wszystkie non-rery sobie wrzucę w sumie teraz do klubu, a duplikaty będę wystawiał na listę po pięćset, bo no jakoś trzeba to zmieścić, a nie chcę zostawiać tych kart w nieprzypisanych, żebym paczek nie mógł otwierać, wiecie o co chodzi, więc tak zrobimy. Mam nadzieję, że to wam dobrze wytłumaczyłem na sam koniec tego odcinka, a jeżeli chcecie razem ze mną zarabiać nie tylko w ten sposób i zarabiać ze mną miliony coinsów, to zapraszam na grupę handlową, link macie oczywiście w opisie. Poprzez Patronite'a możecie dołączyć, dwadzieścia dziewięć złotych miesięcznie jest tam wstęp, ale to się nawet w jeden dzień potrafi zwrócić, więc myślę, że warto i nie jest to jakaś wygórowana cena. A na dzisiaj widzowie to tyle, ja się z wami żegnam, trzymajcie się widzowie, pozdrawiam was cieplutko i na razie do następnego.